Baronski kanał OnlyGames kropka p l. Witajcie w kolejnym odcinku Strefy Retro, w którym tym razem przyjrzymy się trzeciej części Spyro the Dragon jeszcze z epoki panowania PlayStation jeden. No, był to tytuł, który ukazał się w dwutysięcznym roku i w sumie pod koniec żywota PlayStation jeden na rynek weszła już właściwie PlayStation dwa. W Japonii pojawiła się w marcu dwutysięcznego roku. Na, na PlayStation jeden jeszcze pod koniec dwutysięcznego ukazał się między innymi właśnie Spyro trzy, też ostatnia część Tomb Raidera. No ewidentnie był to taki pożegnalny ro-, rok dla szarej konsoli Sony. Wrócimy sobie krótko do tego tytułu, no bo na kanale mogliście już sobie obejrzeć w przeszłości recenzję pierwszej i drugiej części. Ja wam muszę powiedzieć, że ja to dwójkę uznaję za część najlepszą z całej trylogii, chociaż wiem, że znajduje się masa osób, która to część trzecią uważa za tę najlepszą. No i sprawdzimy sobie zatem, czym charakteryzowała się Year of the Dragon, czyli trzecia część przygód Fioletowego Smoka i czy rzeczywiście być może to ją należy uznawać za najlepszą część serii. Zapraszam zatem jak zwykle do oglądania, no a po obejrzeniu filmu do komentowania. Tak jak Wam wspominałem wcześniej, Spyro Year of the Dragon ukazywał się pod koniec dwutysięcznego roku, no i był w sumie pożegnalnym tytułem od studi-, od studia Insomniac Games dla pierwszej konsoli Sony. No oczywiście nikt tutaj się nie łudził, że będziemy mieli do czynienia z jakąś rewolucją. Właściwie wszyscy spodziewali się bardziej, e, no, zestawu nowych poziomów do części drugiej, która przecież, e, właśnie to ona przyniosła ze sobą, e, może nie rewolucję, ale naprawdę mocno rozbudowała gameplay w porównaniu z częścią pierwszą, która właściwie koncentrowała się wyłącznie na zbieractwie. To w dwójce później doszło nam sporo takich, e, N P C-ów, czyli dodatkowych postaci, które wyznaczały nam zadania na każdym z poziomów. Oczywiście doszło też, e, dużo różnego rodzaju minigierek, no i już, e, całość nie polegała wyłącznie na tym, żeby zebrać określoną liczbę klejnotów, jak to było w jedynce, a bardziej, żeby po prostu zdobywać pewnego rodzaju talizmany, e, które właśnie odpowiadały za wypełnianie questów na różnego rodzaju poziomach. No i część trzecia rozpoczynała się od tego, że mieliśmy oczywiście jakieś tam zawiązanie fabuły. Oczywiście całość jest infantylna i z dzisiejszego punktu widzenia należy traktować to tylko i wyłącznie jako pretekst do przechodzenia do kolejnych poziomów. Natomiast oglądaliśmy scenkę, w której widzieliśmy, jak to smoki sobie śpią, zasnęły, natomiast gdzieś tu pojawiają się złodziejaszkowie, który, którzy wykradają jaja, e, i przenoszą je do innych światów. W sumie całość mnie to bawi po latach, bo muszę powiedzieć, że całość trwa dosłownie tam kilka sekund, natomiast później się okazuje, że nagle sto pięćdziesiąt jaj mamy do odnalezienia we wszystkich poziomach. Natomiast jest to oczywiście wyłącznie zawiązanie fabuły, nie należy do tego jakoś tam super poważnie podchodzić. Mamy mieć pretekst do wypełniania zadań, no i właściwie taki pretekst dostaliśmy. E, cały gameplay od samego początku wydawał się bardzo, bardzo zbliżony do tego, co oglądaliśmy w części drugiej. Zresztą sama oprawa również no, była kalką tego, co widzieliśmy w dwójce. No tutaj wiadomo, że oczywiście silnik graficzny, który był zastosowany nawet i w pierwszej części Spyro, wyciskał bardzo, bardzo dużo z PlayStation jeden. Właściwie większość, em, deweloperów twierdziła, że to właściwie była pełnia możliwości pierwszej konsoli Sony i właściwie pewnego rodzaju rewolucja nawet, dlatego że jeśli mieliśmy dość rozległe poziomy, no to dalszy horyzont nie był przykryty mgłą i to też wypada docenić po latach, że mimo tego, że PlayStation jeden oczywiście z dzisiejszego punktu widzenia dysponowała śmiesznymi możliwościami, bo przecież mieliśmy zaledwie dwa megabajty pamięci RAM, no to twórcom udało się zastosować pewnego rodzaju sztuczki, dzięki którym oprawa graficzna nawet wtedy mogła naprawdę się podobać i bardzo fajne było to, że mogliśmy spojrzeć w naprawdę bardzo daleką część poziomu, no i wiedzieliśmy, że tam też możemy dotrzeć, że to jest, że to nie jest jakaś bitmapa, że to nie jest tło, tylko naprawdę jest to część, fragment jakiejś budowli na przykład, do której będziemy mogli w dalszej części etapu się dostać. Wracając jednak do samego gameplayu, no to myślę, że też warto podkreślić to, że Spyro dysponuje od początku no, możliwościami wszystkimi, których nauczył się w części drugiej. Na szczęście nie mamy tutaj takiego klasycznego metroidvaniowego stylu, gdzie nagle na początku coś się dzieje, że tracimy wszystkie umiejętności i nagle trzeba się uczyć chociażby podwójnego skoku albo szybowania, załóżmy, jak to w wielu tego typu pozycjach bywa. No tutaj od początku wszystko umiemy, natomiast twórcy wymyślili sobie inny poziom progresu, to znaczy na kolejnych etapach dostajemy dostęp także do innych postaci grywalnych. I myślę, że to jest tak naprawdę największa nowość, która stała za Spyro Year of the Dragon, że oprócz naszego bohatera mogliśmy się wcielić chociażby w kangurzycę, w takiego pingwina, który potrafił szybować i strzelać fireballami praktycznie. Mieliśmy też pewnego rodzaju małpę, która tak naprawdę po czasie wielu osób mówi, że to był taki protoplasta tego, co później zobaczyliśmy w serii Ratchet and Clank, bo mieliśmy taką właśnie dość podobną postać, która gdzieś tam strzelała sobie blasterkiem do przeciwników. No trzeba przyznać, że wyglądało to bardzo podobnie. Oprócz tego był jeszcze Yeti, który był bardzo powolny i w sumie myślę, że to jest chyba najmniej e, sympatyczna postać z tych wszystkich grywalnych i naj, najmniej ciekawie się w nią gra, nią gra. Natomiast jeszcze mieliśmy nawet i Sparksa, czyli tą naszą słynną ważkę, która latała koło naszego bohatera i od zawsze, od pierwszej części symbolizowała poziom życia naszego, naszego smoka. No tutaj ona również dostała swoje podpoziomy, które były zrealizowane trochę w takiej formie takiego shooterka, gdzie akcja była pokazywana z góry, kamera wysoko zawieszona w powietrzu, no i obserwowaliśmy naszego, naszą ważkę, która gdzieś tam też strzelała do przeciwników, przedzierała się przez dosyć liniowe poziomy. No nie było to może nic jakiegoś super nadzwyczajnego, ale trzeba przyznać, że pewną różnorodność tutaj do gameplayu nam wprowadziło. Jeśli chodzi o resztę, o takie standardowe poziomy, w których pokonywaliśmy całość no, naszym bohaterem, czyli Spyro, no to tutaj bardzo niewiele różniło się to od tego, co oglądaliśmy w części drugiej. No ja wam muszę powiedzieć, że według mnie właśnie mówienie o tym, czy część druga, czy część trzecia jest lepsza, moim zdaniem bardziej zależy od tego, z którą z nich jako pierwszą zetknęliście się właśnie w tych latach dziewięćdziesiątych, czy też w roku dwutysięcznym. Jeśli ktoś mocno nie ogrywał dwójki, a na przykład nagle zaczął mocno ogrywać trójkę, no to domyślam się, że to tę część właśnie traktuje jako taką najlepszą, że z nią ma najlepsze wspomnienia i w ogóle uznaje ją za właśnie najlepszą część serii. Natomiast ja Szczerze mówiąc, ogrywałem Spyro od samego początku, czyli miałem do czynienia z częścią pierwszą, ukończyłem ją, później dwójkę, dwójkę to nawet wymasterowałem na sto procent z tego co pamiętam w latach dziewięćdziesiątych, no i później trójkę. No ja wam muszę powiedzieć, że ja jak doświadczałem trójki właśnie w takim etapie, że miałem te wszystkie części za sobą, no to bardziej traktowałem ją jako formę Mission Packa, czyli właściwie takich dodatkowych poziomów do tego, co widzieliśmy w części drugiej. I oczywiście, że twórcy wprowadzili tutaj pewien pretekst, czyli to, że właśnie mamy tych dodatkowych grywalnych bohaterów, że była to jakaś forma nowości w skali serii, ale jednak jeśli właśnie mówimy o takich tych standardowych poziomach, gdzie Spyro eksplorował sobie te światy, no to wyglądało to bardzo, bardzo i smakowało bardzo, bardzo podobnie do tego, co widzieliśmy w dwójce. Ba, nawet wiele minigierek w rodzaju na przykład latania naszego bohatera przy takich słynnych poziomach latanych, no było praktycznie kalką tego, co widzieliśmy w części drugiej. Zresztą nawet samo właśnie skakanie, przechodzenie do poziomów, kupowanie zaklejnoty od tego słynnego handlarza, dostępu do czegoś tam, no to wszystko przecież doskonale znaliśmy z części drugiej i ja oczywiście nie twierdzę, że to było coś bardzo złego, ale też należy do tego trochę tak podchodzić, że no jednak była to forma jednak odcinania kuponów od sukcesu części drugiej. I po latach, no w sumie nawet nie dziwi mnie to, że twórcy w jakimś sensie porzucili swoją serię i przesiadli się właśnie na Ratchet and Clank. Tutaj swoją drogą też niedawno dostarczałem wam recenzję tego z kolei tytułu na P S dwa w strefie retro, więc jeśli nie oglądaliście, zapraszam do nadrobienia. No nie dziwi mnie, że się przesiedli na coś innego, bo wydaje się, że z formuły Spyro the Dragon no wycisnęli wszystko. Z tego, co się plotkuje po latach, to też podobno ktoś tam kiedyś stwierdził, że mieli twórcy problem ze Spyro taki, że on nie był w stanie nic wziąć w swoje ręce, to znaczy mógł tylko biegać, mógł ziać ogniem albo coś zjadać, natomiast mieli twórcy z tym problem, że to nie była taka postać typowo chodząca, tylko właśnie biegająca bardziej po poziomach, no jak to na małego smoka przystało. Natomiast pomijając już te wszystkie dywagacje o tym, dlaczego twórcy porzucili Spyro the Dragon, według mnie Year of the Dragon, czyli część trzecia, to jest bardzo dobra gra. Tak naprawdę pod względem gameplayu, czy też jakości tego gameplayu, według mnie można ją nawet postawić na równi z częścią drugą, to znaczy jest to coś bardzo podobnego. Natomiast ja gdybym miał ją ocenić właśnie w tamtym czasie, czyli w tym roku dwutysięcznym, nawet swoją drogą muszę powiedzieć, że nie wiem, czy ja kiedyś nawet takiej recenzji nie pisałem, ale wystawiłbym tej grze osiem na dziesięć. To znaczy mimo tego, że jakościowo jest na dziewiątkę, no to jednak przez to, że była w pewnym sensie takim mission packiem, takim trochę odcinaniem kuponów, to moim zdaniem zasługiwała po prostu na ósemkę. Natomiast to dwójka według mnie właśnie jest tą najlepszą częścią w skali serii i to i ona, jeśli miałbym ją oceniać, to tak naprawdę wystawiłbym notę, myślę, że na wtedy, nawet gdzieś w okolicach dziewięć i pół na dziesięć, no naprawdę w swoim czasie była to genialna pozycja, która bardzo dużo poprawiła względem części pierwszej. No a właśnie jeśli chodzi o trójkę, no to tutaj aż takiej dużej liczby zmian, czy też nowości, dodatków yy, usprawniających gameplay, ja szczerze mówiąc nie widziałem. Yy, mimo wszystko teraz po latach, jak sobie grę odświeżałem, no grało mi się bardzo dobrze. Pamiętajmy o tym, że właśnie jeśli chodzi o silnik graficzny, to jest to jeden z najlepszych na PlayStation jeden i dzięki temu odświeża się ten tytuł dalej z przyjemnością. Zresztą samo, samo podróżowanie po tych poziomach, które są też właśnie różne mają tematy. Te czasami można odnieść wrażenie, że poruszamy się praktycznie po różnych epokach czasowych. No to wszystko może się podobać. Też fajne jest to, że każdy poziom dysponuje innym podkładem muzycznym, natomiast niefajne, na przykład dla mnie, ja, ja na to zwróciłem uwagę, jak ogrywałem ten tytuł w momencie, w którym się ukazywał, było to, że jak zaczynaliśmy dany poziom, to w dwójce na przykład obserwowaliśmy takie krótkie, humorystyczne scenki związane właśnie z tymi N P C-ami, czyli z tymi postaciami, które wyznaczały nam zadania, gdzie widzieliśmy jakieś tło tego świata, to znaczy widzieliśmy, co tu się dzieje przed naszym przyjściem, no i też widzieliśmy scenki, jeśli zaliczyliśmy ten poziom, no to też często było tak, że na przykład, nie wiem, do, przeciwnicy, których dopiero co pokonaliśmy, nagle siadali do wspólnego ogniska i na przykład piekli razem z wcześniejszymi właśnie oponentami kiełbaski. No to wszystko było bardzo fajne, tak jakby dawało takie tło, że jakby widzieliśmy, że to ten świat się tutaj toczy zarówno przed naszym przylotem, jak i po, natomiast w trójce już tego nie było. Właściwie jedyne, jedyną zawiązanie tych questów to było w formie tekstu czytanego i troszeczkę mi tego brakowało, jeśli chodzi o trójkę, natomiast to jest taki bardziej ciekawostka z mojej strony, bo ja na to zwróciłem uwagę, natomiast domyślam się, że większość z Was w ogóle przymknęłaby na to oko. Podsumowując, czy warto do Spyro trzy wracać? Moim zdaniem absolutnie warto, dlatego że to jest jedna dalej z najlepszych platformówek ery PlayStation jeden, natomiast też musicie pamiętać, że jest na rynku dostępna zremasterowana trylogia, która ukazała się swego czasu na PlayStation cztery. Oczywiście można ją ogrywać również czy na P S pięć, czy jest też oczywiście wersja Xboxowa, na Switcha. No można sobie tę trylogię odświeżać właśnie w takiej już zremasterowanej formie. No i ten remaster, czy też remake, no tam trudno to w sumie nazwać. Dla mnie to jest bardziej remaster, dlatego że oczywiście została odświeżona oprawa graficzna, ale jednak poziomy są praktycznie kropka w kropkę takie same, jak to widzieliśmy na PlayStation jeden, więc to jest pewnego rodzaju bardzo duża konkurencja dla tej oryginalnej części. Natomiast ja wam muszę powiedzieć, że lubię wracać do edycji z P S jeden, być może dlatego, że mam po prostu z nią wspomnienia, kończyłem ją w tym dwutysięcznym roku i, y, dla mnie po prostu to jest nostalgia. Y, bardzo lubię ten tytuł i pewnie jeszcze nie raz będę go wracał i będę go kończył, bo po prostu, y, jest grywalny i sprawia mi dużą przyjemność wyciskanie z niego właśnie tych ostatnich procentów, a muszę wam powiedzieć, że zarówno dwójka, jak i trójka są bardzo fajnymi grami właśnie, żeby je zaliczać na sto procent. Także to tyle ode mnie. Ja oczywiście mam bardzo dobre wrażenia zarówno z przeszłości, jak i teraz po odświeżaniu sobie trójki, natomiast dajcie mi znać, jakie to wy macie wrażenia związane ze Spyro trzy. Czy dla was to jest lepsza część, czy też bardziej preferujecie dwójkę, bo o to toczy się spór właściwie od momentu, e, premiery tych gier. Także napiszcie, co wy, co wy myślicie. Tutaj akurat o trójce, no bo tego przecież dotyczy, e, ta recenzja w strefie retro. Natomiast ja już będę kończył. Dzięki za uwagę, za dotrwanie do końca i do usłyszenia już niebawem w kolejnych materiałach z cyklu Strefa Retro na moim kanale. Trzymajcie się.